Gala Spartan Fight cztery. szóstego sierpnia, hala B K S Bielsko-Biała. Bilety w salonikach Ruch oraz na kup bilet kropka p l.
Jakie są pierwsze wrażenia po, po tej gali?
No cała gala świetna. Myślę, że, że, że ma znamiona takiej gali rekordowej, jeśli chodzi o sprzedaż biletów, sprzedaż pay-per-view i, i atmosferę na sali. Oczywiście ostatnia walka pozostawia jakiś niesmak, ale nie wiem, czy pytanie dotyczy, dotyczy już ostatniej walki od razu.
A co do ostatniej walki, to jak oceniasz, czy, czy wypada w ogóle oceniać?
Znaczy, wiesz co, no wypada mi jak każdemu, mam prawo oceniać walki. Zacznę od tego, że, że sędziowie to nie my i tak już jest wszędzie na świecie, że sędziowie są zatrudniani, pracują na wszystkich galach, jest ich trzech, każdy widzi inaczej tą sytuację i ma prawo ją ocenić. W moim odczuciu dwie pierwsze rundy Mameda z delikatną przewagą, trzecia runda pełna dominacja Aziza i teraz gdyby yy, sędziowie punktowali podobnie pierwsze dwie rundy, w trzeciej rundzie nie dali aż takiej dominacji punktacyjnej Azizowi, przez to nie było dogrywki. Yy, prawdopodobnie yy, dogrywka tą załatwiałaby ten niesmak. Jest mi przykro z tego powodu, że jeżeli ktoś przez osiem lat budzi takie oczekiwania i, i daje najgorszą walkę w swoim życiu, bo bez wątpienia to jest najgorsza walka w życiu Mameda, no to, to wiadomo, że w oczach ludzi tą walkę przegrywa, ale to ani jego wina, że dał jedną słabszą walkę, ani też jego wina, że, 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 że sędziowie w ten sposób to widzieli, zresztą skądinąd blisko słusznie albo, albo prawie najlepiej i I, I teraz no, te gwizdy to jest coś, co nie powinno się zdarzać. Mam wrażenie, że na K S W chodzą fani M M A, płacą za bilety, a więc mhm. się tym interesują i powinni wiedzieć, że zawodnik nie ma wpływu na sędziowanie i też nie do końca ma wpływ na to, że albo inaczej, no, może dać raz na dziesięć lat słabszą walkę.
Obaj,
Jest mi przykro, jest mi przykro, że Mamed został tak potraktowany. Aziz dał świetną walkę w swoim stylu, celował, szedł w punkt do końca, jakby realizował swoją taktykę i no i tyle, no.
obaj byli kontuzjowani przed walką i to w zasadzie był taki fakt znany. Myślę, że wam również jakoś rozmawialiście z nimi, czy może próbowaliście ich przekonać, co w ogóle się działo?
Nie, Mamed, Mamed się ze swoją kontuzją nie ujawniał, jakby zostawił ją sobie. Aziz rzeczywiście mhm. miał problemy, ale też nie był u siebie, potrzebował naszej pomocy, wszelkiego rodzaju painkillery, które, które zostały zaimplikowane w jego kolano, zostały załatwiane w takim trybie emergency ostatnie dwa dni. Też zachował się bardzo elegancko, wziął walkę ze zerwanym więzadłem. Mówmy się, że też ta kontuzja jakby nie czyni z zawodnika bohatera, bo średnio na każdej gali walczy ktoś z zerwanym więzadłem. Jest paru zawodników, którzy więzadeł żadnych już nie mają i też walczą. Więc, więc da się to zrobić, i, ale oczywiście też jest to powód, przy którym można z walki zrezygnować, więc wielki szacunek za to, że tą walkę podjął. Nie z byle kim, z Mamedem Khalidovem. Stawił mu opór chyba od George'a Santiago, pierwszy w historii zawodowej kariery Mameda.
Tyle.
Zaskoczyła cię deklaracja Mameda, że przez e, co najmniej rok chce odpocząć od M M A i co z mistrzowskim paskiem w tej sytuacji przewidujecie?
Nie no, wiesz, nic, Mamed mnie niczym nie zaskakuje, jesteśmy na co dzień w kontakcie i wiem o tym, że, że potrzebuje przerwy takiej psychicznej. E, Co, nie wiem, nie wiem, jak to przedstawiał wam przed chwilą, ale, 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 ale no, z tego co wiem, jest to, jest to kwestia takiego trochę zmęczenia po tylu latach bycia na topie i być może ta walka była też najlepszym dowodem, że to jest dobry pomysł, żeby trochę odpocząć. E, Nie zastanawialiśmy się, co z pasem, ponieważ długość tej przerwy nie została precyzyjnie ustalona i myślę, że że to, co dzisiaj padło, jakaś tam deklaracja, to też jest dość symboliczne, to wszystko się okaże i w związku z czym, jeżeli ona będzie na tyle długa, że, że będzie utrudniała pracę i rozwój kategorii średniej, no to z pewnością pas zostanie zwakowany, a jeśli nie, no to, no to będziemy dalej tą kategorię wzbogacać po to, żeby ktoś potem z mam, walczył z Mamedem.
Ciężko było tak naprawdę um, usłyszeć cokolwiek od Mateusza Gamrota lub y, Borysa Mańkowskiego. Dlaczego Borys już nie walczy od pewnego czasu, a czemu Mateusz był tak długo trzymany bez pasa? Czy ty teraz możesz powiedzieć?
Znaczy trzymany bez pasa.
No, nie, nie nadano mu tego, miał, nie miał pojedynku o, o statusie mistrzowskiego.
Nie miał pojedynku, nie miał pojedynku o pas ze względów kontraktowych. Jakby zawodnik, zawodnik, który podejmuje walkę o pas, musi związać się z nami o wiele bardziej restrykcyjnym kontraktem niż, e, niż zawodnik, który o taki pas nie walczy. Zwykle jest to regulowane jedną umową i w tym wypadku między Bogiem a prawdą też tak było. Natomiast jakiś tam gentleman agreement z naszej strony e, blokowało nas, ponieważ nie usłyszeliśmy jawnej deklaracji, a nie chcieliśmy blokować w jakiś sposób jego marzeń. Ta deklaracja została podjęta, jest naszym zawodnikiem i, i jakby nie ma mowy już o żadnym U F C, jest mistrzem K S W i będzie bronił pasa K S W. Case closed.
Mateusz czy Borys, przepraszam?
Nie, mówimy tutaj, mówimy tutaj jed, o jeden, znaczy jeden i drugi jest mistrzem, jeden drugi będzie bronił pasa K S W.
O Mateuszu.
Mówimy i o Borysie, mhm. i o Mateuszu. Słuchaj, no każdy zawodnik ma prawo opowiadać o swoich marzeniach, ale, ale wiadomo, że, że rozsądniej byłoby najpierw czytać kontrakty i widzieć, jakie są w nim kary i jakie restrykcje finansowe w przypadku ich złamania. No, byłoby to bardzo nierozsądne dalej opowiadać nawet o samym U F C, bo nawet kontrakt, który już jest podpisany, zabrania opowiadania o innych federacjach, więc myślę, że teraz już rozsądek weźmie górę, panowie obydwaj e, Ankosi mają pasy i, i, i czekają przy nimi, przed nimi ogromne wyzwania, coraz cięższe, także Mateusz, będziesz miał coraz cięższych rywali i oni będą cały czas tak samo dobrzy i to nie dlatego, że chcemy ci zabrać pas, tylko dlatego, że w taki sposób widzimy rozwój naszej organizacji, a jesteś jej mistrzem.
Mariusz Pudzianowski przekonywał, że nie odklepał tej e, walki i jak to wyglądało z twojej perspektywy i jakbyś w ogóle skomentował przebieg tej walki? Czy zaskoczył cię przebieg tej walki?
Wiesz co, z, uprawiam sporty walki i zajmuję się szeroko rozumianymi, e, szeroko rozumianym fightingiem od dziewiątego roku życia i jeszcze nie widziałem, żeby ktoś w ten sposób bił, szczególnie stu dwudziestokilowego zawodnika. W moim odczuciu Pudzian odklepał, ale, ale oczywiście, wiesz, no to, to, to znowu może podlegać wielu interpretacjom. Myślę, że, że, że do tego tematu nie warto wracać, bo jest po prostu, myślę, że jak Pudzian ochłonie, też się przyzna do tego, że klepał. No są, są kamery, są powtórki, są sędziowie. Ja osobiście tej sytuacji nie widziałem w kamerze, widziałem ją, akurat nie patrzyłem w ekran, patrzyłem, widziałem ją, z, no nie wiem, bliżej się nie da siedzieć. Siedziałem przy samej klatce, natomiast przyszedłem jeszcze zapytać, bo mogłem źle zobaczyć sędziów, którzy siedzieli z różnych innych stron i potwierdzili to, że to było klepanie. No, walcząc w M M A, wiedząc, że walkę przerywasz klepiąc przeciwnika bądź matę w ten sposób, nie bijesz zawodnika w ten sposób, bo to może być tak odebrane. Więc nawet jeśli on bił, a nie klepał, to znaczy, że nie do końca sobie to przemyślał, bo w tej formule dyskwalifikuje to z walki.
A co dalej z Pudzianem? On sam w klatce po walce na gorąco mówił, że nie wie, nie wie, czy jeszcze w ogóle jakaś przyszłość go czeka.
Nie, no czeka go przyszłość. To jest zawodnik, który... Yy, To, to była walka, która mogła pójść w każdym kierunku, bo to było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i, i, i poszło w tym. Natomiast, natomiast na pewno nie będziemy z Pudziana rezygnować. Natomiast yy, yy, jaki rywal yy, i co dalej, pozwólcie, że, pozwólcie, że mamy oczywiście jakiś tam pomysł na to, ale, ale warto by było chwilę nad tym pomysłem popracować, żeby wydawał się bardziej realny.
Dzisiaj przed galą wy, włodarze oraz Tomasz Narkun mówili o kolejnej gali, o miejscowości jako Szczecin. Jak blisko jest faktycznie ta gala?
Wiesz co, mamy takie marzenie i życzenie, żeby, żeby ta gala w Szczecinie się odbyła, głównie ze względu na to, żeby będzie tam biło się, tak akurat się fight card ułożył wielu, wielu e, berserkerów. E, Zgłosiliśmy się, nie wiedząc, jakby zwykle planujemy galę dużo wcześniej, ale jak zobaczyliśmy, że, że ten gry plan ułożył się na kartach fight cardowych w ten sposób, zgłosiliśmy się do, do Szczecina o pomoc w tym temacie. Było dość późno, nie dostaliśmy jeszcze jasnej deklaracji, że, że miasto pomoże, ale wierzę, że, że władze miasta Szczecin y, to są również fani M M A, no bo ciężko w Szczecinie nie być fanem M M A i że, i że pomogą i że to się uda. Jeśli nie, mamy oczywiście rozwiązania alternatywne, także na drodze oficjalnej nie mogę nic powiedzieć, ale również jestem za tym, żeby gala trzydzieści sześć odbyła się w Szczecinie i, i, i zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby tak było.
Ja wrócę jeszcze do, do walki Mameda z Azizem, do tej deklaracji Aziza, że nigdy w życiu już nie będzie walczył za, z, z Mamedem.
Byłem kilka dni.
Czy to jest temat zamknięty, czy użyjecie jakichś środków perswazji, żeby jednak tego rewanżu doprowadzić?
Wiesz co, no też nauczyłem się przez lata, że w Federacji K S W jest temat zamknięty, jak zamykam go ja z Martinem, w związku z czym ym, no nie zamykałbym niczego ym, przez Aziza i na jego miejscu.
Wiesz co, pytałem o Szczecin, zapytam też o Poznań. Teraz mamy w Ankosie trzech mistrzów. Czy myśleliście o Poznaniu też właśnie jako miejsce kolejnej jakiejś gali w tym roku albo w kolejnym?
Poznań jest problematyczny, dlatego że nie ma w nim ani jednej hali, która mogłaby w sposób istotny yy, pomóc nam w budowaniu dużych wydarzeń i, i no tak, no ale znowu stadion ma inne minusy, czasem pada deszcz, Polska to nie tropiki, więc, więc zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Myślę, że przed Aziz warto z nim porozmawiać. Bardzo wszystkim dziękuję.
Gala Spartan Fight cztery, szóstego sierpnia, hala B K S Bielsko-Biała. Bilety w salonikach Ruch oraz na kup bilet kropka p l.